Biorę się dzisiaj właśnie za sprzątanie sypialni, takie od sufitu do podłogi, no i walczyłam z czasem, myłam okna, udało się, zanim zapadł zmrok. Od razu szacun dziewczyny pracujące, które przyjeżdżacie zawsze, jak już jest ciemno, no przygotować te święta nie jest łatwo. Okej, a tu są moje kwiatki już po kąpieli, moja paprotka, bluszcz, to jest chyba klusja się nazywa, zwana u nas pieszczotliwie klusią. No i tutaj taki kwiat, którego nazwy nie znam. Ja go przejęłam po mojej mamie, zabrałam ją z jej mieszkania. I muszę powiedzieć, że dzisiaj zobaczyłam, że ten kwiat kwitnie. Ma tutaj taki pączek, który się rozwija. Mam nadzieję, że nie zrobiłam mu tej krzywdy tym prysznicem. Starałam się go bardzo tak delikatnie potraktować. Jeżeli wiecie, jaki to jest kwiat, dajcie mi znać. Pokażę Wam teraz przepis na bardzo szybką sałatkę, którą często robię. To jest tak mniej więcej połówka obronego jabłka. Do tego dokładam sobie takiego jednego buraczka, którego też kroję w takie plasterki, a potem w grubą kostkę. To wszystko odkładam sobie na chwileczkę do miseczki. Jeżeli mam ten sok też z buraka, w którym one się wcześniej gotowały, albo sok z pieczonych buraków, albo sok z buraka kupionego w Lidlu, to też go dolewam i na chwileczkę zostawiam. I teraz na talerz układam sałatę, różne takie rodzaje sałat, które mogą być, mieszankę. Następnie układam sobie na tej sałacie moje jabłka i buraczki. Następnie dodaję kozi ser albo gorgonzolę. Posypuję orzechami i polewam sosem musztardowo-miodowym. Chwila, moment i sałatka gotowa. I witam się z Wami już tak oficjalnie z tego miejsca. No to tak, sypialnia posprzątana, wszystko udało się zrobić, okno udało się umyć. Troszeczkę było problemu, bo <laughs> deska do prasowania w garderobie mi się osunęła i podparła drzwi z drugiej strony, także lekko tutaj mieliśmy problem, ale udało się wszystko zwalczyć. Jak widzicie, za mną pojawiła się już w sypialni choineczka, czyli mój cyprysik. On ma tutaj już też chyba 2 albo 3 lata.
2 lata. I próbowałam go troszkę udekorować. Żal mi tego drzewka, chciałam, żeby on został troszeczkę dłużej, tylko nie będę miała na nim takich lampek świecących, a tylko mam taką wstążkę aksamitną, która otacza cyprysik i na górze zrobiłam taką dużą aksamitną kokardę. Tutorialu, jak się robi tą kokardę, Wam nie pokażę, bo muszę powiedzieć, namęczyłam się strasznie i wyszło mi wcale nie tak, jakbym chciała. Także zostaje tak jak tutaj, natomiast niekoniecznie muszę z tym się dzielić. Jeszcze przy okazji dzielić się i pokazać jak, to jeszcze muszę Wam powiedzieć, że jeżeli będziecie robili ten sos do sałatki, a nie robicie takich mocno słodkich smaków, to zróbcie sos bardziej taki musztardowo oliwny. <laughs> Nie dodajcie miodu albo dodajcie go bardzo malutko, bo może być za słodkie. Ok. W takich vlogach codziennych bardzo podoba mi się to, że nie trzeba myśleć nad tematami, a tematy przychodzą właściwie same. I podczas sprzątania tutaj sypialni przyszedł mi do głowy temat, coś, co chcę Wam teraz pokazać. Dlatego, że na pewno wybieramy różne prezenty jeszcze. Wiem, że są już tacy szczęśliwcy, którzy wszystko mają już kupione i nawet popakowane, ale większość z nas, co widać w różnego rodzaju sklepach i galeriach, jeszcze gdzieś tam chodzi i rzeczy wybiera. No i ja tutaj robiłam sobie porządek. Widzicie, że po mojej tutaj tej stronie nie ma perfum. No bo myślę, pokażę Wam dzisiaj moje perfumy. Być może gdzieś tam nasunie Wam się coś do jakiś pomysł na prezent, tym bardziej, że w wielu sklepach od Rossmanna poprzez Hebe aż do Super-Pharm, Douglasa, Sephory i tak dalej, możemy kupić w tej chwili perfumy w bardzo dobrych, korzystnych cenach. Ja generalnie mówiąc nie jestem zwolenniczką kupowania perfum w różnego rodzaju sklepach internetowych, dlatego że już mi się zdarzyło tutaj naciąć na perfumy, które miały być takie same, ale widać, że jednak nie do końca one są oryginalne, dlatego ja preferuję takie sklepy stacjonarne, powiedzmy ogólnie mówiąc znane. Także zaraz te perfumy Wam pokażę. A przy okazji, dlaczego też właśnie wymyśliłam tutaj ten temacik o perfumach, ja poświęciłam dzisiaj też dłuższą chwilę na oglądaniu filmików na YouTube, gdzie porównywano różne rodzaje pomadek, szminek MAC, dlatego że nie wiem, czy też wiecie, ale w Douglasie w tej chwili jest promocja 20% na wszystkie pomadki MAC'a, czyli to jest tak około 20 zł mniej więcej w dół. Ja już takie zamówienie zrobiłam i mam nadzieję, że będę za chwileczkę już je miała. Ok, także od razu przechodzimy do tych moich perfum.
I pierwsze perfumy to Versace Crystalnoir. Bardzo lubię ten zapach. To są perfumy takie orientalno-kwiatowe. I tutaj rzeczywiście jakbym mogła określić ten zapach własnymi słowami, to na pewno taki bardzo głęboki, otulający, elegancki, ale też taki seksowny. Myślę, że jest to świetny zapach na przykład na wieczór, albo wtedy, kiedy chcecie poczuć się albo wyglądacie szczególnie elegancko. Ja bardzo go lubię. To jest któreś już moje opakowanie, chyba czwarte w sumie, czwarta buteleczka takich perfum. I używam go właśnie w tym okresie jesienno-zimowym bardzo, bardzo chętnie. Tutaj w tej kompozycji nutami głowy są imbir, kardamon i pieprz. Nutami serca to kwiat pomarańczy, piwonia, gardenia i kokos, chociaż ja tego kokosa nie wyczuwam absolutnie. A nuty bazy to drzewo sandałowe, piżmo i bursztyn. I drugie perfumy to Poeme Lancome. Ponoć są takie perfumy, które są dopasowane najbardziej do nas. I to są na pewno moje perfumy. Muszę powiedzieć, że po raz pierwszy chyba miałam taką sytuację, że gdzieś tam je powąchałam sobie w sklepie na lotnisku. No i chodziły za mną bardzo, bardzo długo. Poczułam, że jakby to są te perfumy, które w jakiś tam sposób oddają mnie taką, jaka jestem i chyba najbardziej do mnie pasują. W te perfumy są typowo perfumami kwiatowymi. Nutami głowy są tutaj czarna porzeczka, himalajski mak, nuty zielone, ale też jest mandarynka, jest narcyz, brzoskwinia, bergamotka. Nutami serca jest mimoza, skóra, kwiat pomarańczy, frezja, jaśmin, ylang ylang, kwiat wanilii, tuberoza i róża. Także to są perfumy, jak widzicie, bardzo takie wieloskładnikowe i rzeczywiście pięknie rozwijają się na skórze. A nutami bazy jest fasolka tonka, bursztyn, piżmo, wanilia, kwiat pomarańczy i cedr. Gdybym miała wybrać tylko jedne perfumy, których będę używała całe moje życie, codziennie, to by były właśnie te. Mają one niesamowitą trwałość, na skórze utrzymują się cały dzień, od rana do późnego wieczora. Na ubraniach utrzymują się do pierwszego prania tak naprawdę bardzo, bardzo długo. Jeśli nie wiecie, jakich perfum używa osoba, którą chcecie obdarować, które perfumy sprawiają jej radość i których będzie potem używała, to wybierzcie te perfumy. To jest Versace Pour Femme, zupełnie inne od tamtych, bardzo delikatne, zarówno jeżeli chodzi o zapach, jak i o trwałość. Utrzymują się na mojej skórze 3-4 godziny, ale to jest też zaleta, no bo na przykład nie muszę nim pachnieć cały dzień. Zapach jest delikatny, jest kobiecy, ale jest też taki uniwersalny. Jeżeli chcecie komuś kupić na prezent perfumy, to myślę, że śmiało możecie właśnie w ten zapach tutaj uderzyć. Jeśli chodzi o nuty, to w Są tutaj kwiaty bergamotka, jaśmin, dzika róża, kwiat lotosu, śliwka, malina, niebieskie drzewo cedrowe, piżmo i ambra. Jak sobie wyczytałam tutaj w opisie tych perfum, to są perfumy bardzo elegancki zapach dla kobiet, klasyczny, stylizowany, luksusowy aromat. Rzeczywiście jest on klasyczny, jest on bardzo taki stonowany. Perfumy, które trzymam sobie jeszcze resztkę i których prawdopodobnie już nie kupię, ponieważ Laura Biagiotti już nie wydaje Rom. Roma jest jeszcze w różnych sklepach internetowych, ale to już albo stara produkcja, albo po prostu podróba, dlatego że Laura Biagiotti, z tego co czytałam, zaprzestała niestety produkcji tej klasycznej Romy. A Roma pachnie przepięknie. W nucie głowy mamy tutaj czarną porzeczkę, bergamotkę, różowy grejpfrut, miętę i hiacynt. Nuty serca to goździk, jaśmin, konwalia i róża, a nuty bazy bursztyn, drzewo sandałowe, paczula, piżmo, wanilia, mech dębowy i mirra. Te perfumy są takie kwiatowe, ale też mocno cierpkie. Bardzo lubię te perfumy, bardzo lubię używać ich latem przede wszystkim. I ta ich taka cierpkość no, pozwala tak uniknąć banału, tak? Są takie rzeczywiście troszkę inne niż wszystkie. Jabłuszko od DKNY chyba wiele osób zna, jest ono rzeczywiście popularne. Moje ulubione perfumy albo jedne z ulubionych perfum codziennych, noszonych przede wszystkim wiosną. Pachnie bardzo świeżo, pachnie tak czysto, pachnie jak wiosna. Nutami głowy są tutaj grejpfrut, ogórek, magnolia. Nuty serca to tuberoza, róża, konwalia, fiołek, zielone jabłko, a nuty bazy to nuty drzewne, bursztyn i drzewo sandałowe. Anais Anais Cacharela to moje pierwsze perfumy, w sensie takie perfumy markowe, które sobie kupiłam dawno temu. Ten zapach rzeczywiście jest wiekowy, ponieważ pierwsze perfumy tego typu zostały wydane w 1978 roku. To były pierwsze moje luksusowe perfumy kupione przeze mnie dawno, dawno temu. Moja koleżanka ze studiów pachniała tymi perfumami, jako jedna właściwie z nielicznych takich prawdziwych tutaj perfum na naszym roku używała. I obiecałam sobie, że jak mi już będzie stać, to takie perfumy sobie kupię. One pachną tak troszkę staroświecko, to znaczy to jest inny zapach niż te, które w tym momencie są modne, czy takie, które w tym momencie są przez nas częściej używane. Nuty głowy to kwiat pomarańczy, lawenda, Też wiciokrzew hiacynt i ten hiacynt się dość mocno tutaj wybija moim zdaniem. Cytryna, bergamotka, czarna porzeczka i biała lilia. I też tą lilię tutaj czuć, czyli jeżeli lubicie zapach lilii, hiacyntów, mocny zapach lilii, hiacyntów, to te perfumy Wam się spodobają. Jeżeli chodzi o nutę serca, to mamy tu jaśmin, goździk, tuberoza, irys, znowu lilia, ylang ylang, konwalia i róża. Czyli jak widać, to są perfumy bardzo mocno kwiatowe i to jest zapach białych kwiatów. Czyli znowu, jeżeli lubicie tego typu kwiaty, to Wam się spodoba. To jest zapach, który się albo kocha, albo nienawidzi. Ja uwielbiam. Jeżeli chodzi o nuty bazy, to mamy tu skórę, drzewo sandałowe, bursztyn znowu, paczule, piżmo, mech dębowy, kadzidło i cedr. I jeszcze dwie buteleczki perfum, które są perfumami tańszymi, ale tanie wcale nie znaczy gorsze. I moim zdaniem lepiej mieć perfumy czasem tańsze, niż na przykład zaopatrywać się w podróby albo tak zwane inspirowane wyższymi perfumami. I to jest Vanilla Blossom, to są perfumy z cyklu monotheme, dostępne w Hebe. Bardzo ładny zapach, bardzo ciepły, wcale nie pachną tak jak ciastko waniliowe, ale jak kwiat wanilii, lekko przełamany taką mocniejszą tutaj i bardziej ostrą nutą. Te perfumy są kwiatowe, są waniliowe, ale też takie troszkę pudrowe. Właśnie to nie jest taki żywy, świeży zapach, ale troszeczkę taki jak puder waniliowy. Bardzo lubię, bardzo lubię ten zapach. Tutaj mamy wanilię, orchideę, nuty owocowe i nuty drzewne. I ostatnie z perfum, wcale nie gorszych, choć tańszych, to Elizabetharden Green Tea. I te perfumy pachną zieloną herbatą. Bardzo świeżo, bardzo delikatnie, świetne perfumy na co dzień, szczególnie dobrze widziane są moim zdaniem wiosną i latem. I ja właśnie wiosną i latem tych perfum używam. Świeże, nienachalne. Myślę, że też mogą spodobać się bardzo wielu osobom. Dziękuję Wam dzisiaj za dzisiejszy dzień. Chciałabym powiedzieć w tym momencie do jutra, ale tak nie powiem. Słuchajcie, no przeceniłam własne siły i nie jestem w stanie organizować tych vlogmasów codziennie. Znaczy, vlogmasy to ja bym może była tutaj w stanie organizować, ale oprócz tego, oprócz pracy, oprócz takiej normalnej tutaj też obowiązków domowych, zauważyłam, że nie starcza mi niestety czasu na życie towarzyskie. Tutaj jak wyrzut sumienia gdzieś tam siedzą nade mną też dwa takie wiadomości w Messengerze, na które chciałabym odpisać, umówić się na tutaj kilka spotkań ze znajomymi, no bo też trzeba. No a oprócz tego też pochodzić troszeczkę po naszym YouTubie i odwiedzić kanały zaprzyjaźnione, które też vlogmasy nagrywają. Także Myślę, że dam radę co 2 dni. Co 2 dni to jest taka realna tutaj stawka i dawka, którą będę Was tutaj moją obecnością w jakiś tam sposób nękać. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną. Daje mi to ogromnego faktycznie takiego kopa. Cały ten tydzień, który skupiałam się na nagrywaniu filmików, na pracy, nie myślałam o różnych innych smutnych, trudnych rzeczach. Także no, jest to świetna sprawa, takie nagrywanie vlogmasów, ale po prostu jestem na etapie, gdzie muszę powiedzieć, nie dam rady wszystkiego zrobić, wszystkiego ogarnąć. <laughs> Także spotykam się z Wami za 2 dni, a mam nadzieję, że nie zapomnicie o mnie do tego czasu. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.